2025 rok zapowiada się znakomicie, jeżeli chodzi o popkulturę, czyli premiery growe, filmowe, serialowe. Ja wybrałem dla was w tym odcinku po 5 z każdej kategorii. 5 takich premier, na które warto czekać, które warto mieć na swoim radarze i więcej filmów, seriali, gier, które ukażą się w 2025 zawarłem w dyskusji, którą będziecie niebawem mogli zobaczyć na kanale, jest w opisie, w linku pod filmem, ale tutaj koncentruję się na tym, czego ja rzeczywiście oczekuję najbardziej. Jedziemy po kolei w kategoriach filmy, seriale, na koniec pokrótce gry. Zacznijmy od filmów. Nosferatu. Film Roberta Eggersa, który powinniśmy obejrzeć już w grudniu 2024. Na świecie ukazał się dzień po Wigilii, a my obejrzymy go 2 miesiące później. 2 miesiące po oficjalnej premierze. Ja nie wiem, jak to komentować, bo Robert Eggers jest już dość popularnym reżyserem, a Nosferatu jest filmem, na który sporo osób czekało i dziwi mnie, bo przecież jest tyle premier kinowych, które mają miejsce w Polsce wtedy, kiedy mają miejsce w Stanach Zjednoczonych, na świecie. Może rozbieżność jest tygodnia, 2 tygodni, ale my tu mówimy o 2 miesiącach. Ale odkładając na bok moje oburzenie. Ci, którzy widzieli film, mówią już teraz o najlepszym dziele Eggersa. Filmie, który jest uwodzicielski i odrażający jednocześnie. Zrealizowany niczym klasyczny horror, nawiązujący stylistyką do czasów zamierzchłych, z fenomenalnym aktorstwem Lily Rose Depp, Nicholasa Holta, Willema Dafoe i oczywiście Billa Skarsgarda, który zagra hrabiego Orloka. Czekam jak opętany, wszystko wskazuje na to, że możemy dostać jeden z najlepszych filmów o wampirach w historii kina i że być może doprowadzi to do jakiegoś renesansu na temat wampirów w kinie na nowo, czego bym bardzo, bardzo oczekiwał. 21 lutego szukajcie Nosferatu w kinach. Drugi z najbardziej oczekiwanych przeze mnie filmów to jest Mickey 17 i muszę powiedzieć, to jest najbardziej oczekiwany przeze mnie film 2025. To jest nowy film Joon-ho Bonga, czyli twórcy głośnego Parasite. Główną rolę gra Robert Pattinson. Jako Mickey kolonizuje nowy świat, a po śmierci jego wspomnienia pozostają w nowym ciele klona. Jak zobaczycie zwiastun, który gdzieś tam w tle teraz leci, to zrozumiecie, że kiedy reżyser został zapytany pewnie przez Pattinsona, w jakim gatunku chciałby nakręcić film, to odpowiedział tak. Bo jest to wszystko. Komedia, buddy movie, science fiction, thriller, może i horror, na pewno satyra społeczna i to wszystko można wyczytać na podstawie zwiastuna, który jest jednym z najlepszych zwiastunów, jakie widziałem w ostatnim czasie. Podoba mi się wizja zwielokrotnionego Roberta Pattinsona, który no właśnie nawet w tym trailerze pokazuje, że aktorem wybitnym jest i będzie miał do dołożenia do swojej kolekcji kolejną znakomitą rolę. Czekam, czekam jak szalony. W kinach 18 kwietnia. Trzeci z 5 najbardziej wyczekiwanych przeze mnie filmów, Mission Impossible The Final Reckoning. Spóźniona bezpośrednia kontynuacja Dead Reckoning sprzed 2 lat, jednego z najlepszych filmów akcji w mojej opinii i też najlepszej części, również w mojej opinii, z serii Mission Impossible. Zresztą polecam Ci bardzo odcinek, który przygotowałem razem z moim kolegą Łukaszem, właśnie będący rankingiem wszystkich części Mission Impossible. Znajdziesz go w opisie pod filmem. Nie wiemy nic poza tym, że stawka będzie najwyższa, że ma być to poczucie finalności serii, bo być może to jest ostatni raz, kiedy widzimy Toma Cruise'a w roli Ethana Hunta, no i że oczywiście Tom na pewno będzie pozwalał sobie na jakieś wybryki, a przez wybryki mam na myśli akrobacje i popisy kaskaderskie, które będą zapisywały się w Księdze Rekordów Guinnessa. No i że seans na pewno będzie wart ceny biletu. Obejrzymy Mission Impossible Final Reckoning 23 maja. Czwarty z najbardziej oczekiwanych przeze mnie filmów 28 lat później. To jest kontynuacja filmu 28 dni później sprzed 20 lat, a później także sequela 28 tygodni później. Pierwszy film stworzył reżyser Danny Boyle i scenarzysta Alex Garland. Obaj dali nam osobno potem wspaniałe filmy, szczególnie ten ostatni dał między innymi nam Ex Machina, Anihilację, niedawno Civil War. I teraz wreszcie znowu połączyli siły z gwiazdą części pierwszej, czyli Cillianem Murphym, który jest teraz gorącym nazwiskiem, który również wystąpi tutaj w roli producenta i mówi się, że wystąpi także w tym filmie jako aktor w zaskakującej roli, w sensie będzie musiał grać tę samą postać, co w pierwszej części, ale może się okazać tym złym, może się okazać zombie i niesamowicie będzie znowu wrócić do tego świata, bo ja jestem z tą serią od samego jej początku, od 2000 drugiego roku, to już ponad 20 lat. Ja oglądałem część pierwszą. Chciałbym powiedzieć, że w kinie, ale tak naprawdę miałem pobraną z torrentów kinówkę. Zrobiła na mnie ogromne wrażenie i była apokalipsą zombie jeszcze zanim zaczął się boom na ten temat przed serialem The Walking Dead. I to grubo przed serialem The Walking Dead. Właściwie to film miał premierę wtedy, kiedy dopiero zaczynał się komiks Roberta Kirkmana The Walking Dead. I powiem tak, nawet jeżeli nie jesteś fanem poprzednich części, to zobacz ten zwiastun. Bo uważam, że obok Mickey 17 to jest jeden z najlepiej zrobionych zwiastunów ostatnich miesięcy. On robi kolosalne wrażenie i powinien zachęcić cię do pójścia do kina, a film trafi do kin w czerwcu. Zobacz zwiastun. I piąty, ostatni z najbardziej wyczekiwanych przeze mnie filmów 2025, Superman. Nowy film Jamesa Gunna po jego przejściu do stajni DC, gdzie zbudował wraz z Peterem Safranem całe studio, będące bezpośrednim konkurentem Marvel Studios. Niedawno ukazał się pierwszy zwiastun i muszę powiedzieć, że chociaż nie jestem fanem postaci Supermana, to jestem fanem postaci Jamesa Gunna i wszystkiego, co zrobi. I Ten zwiastun sprawił, że uwierzyłem. Uwierzyłem, bo obiecuje coś barwnego, coś bardzo wyrazistego, radykalnie innego od tego, co oferował nam Zack Snyder ze swoją posępną wizją, wypranymi kolorami, tym poczuciem mroku i edginess. No więc James Gunn oferuje coś dokładnie odwrotnego. Optymizm, nadzieję. Jest w zwiastunie masa postaci pobocznych, jak Mr. Terrific, Zielona Latarnia, Guy Gardner ze swoją obłędną fryzurą w wykonaniu Nathana Filliona, ale jest też super pies, jest Superman robiący super rzeczy, ale nie, że napieprza się z kimś przez 40 minut, rujnując całe miasto, ale chroni dziecko przed jakąś katastrofą i pomaga ludziom i jest symbolem. To jest to, co jest najważniejsze w postaci Supermana, więc czekam, naprawdę czekam. Swoją drogą przepiękny plakat ma ten film. 11 lipca, wtedy będziemy mogli zobaczyć Supermana w kinach. Teraz przechodzimy do seriali. Również 5 pozycji, które wybrałem i zaczynamy od drugiego sezonu Rozdzielenia. Tuż za rogiem, już 17 stycznia pojawi się drugi sezon Severance, czyli solidnego mózgotrzepu, który namieszał w świecie seriali i pokazał, że można powiedzieć wciąż bardzo ciekawe historie, zbudowane na tajemnicy, ale w niezwykle stylowy sposób i satysfakcjonujący, w przeciwieństwie do takiego cholernego From, na które w tym momencie patrzę, chociaż patrzę w kamerę, o którym chyba w ogóle zrobię esej, jak zakochałem się i znienawidziłem From. Nie rozumiem popularności tego serialu. To Rozdzielenie powinno mieć taki fame, jaki ma From. 3 lata czekaliśmy na drugi sezon, to jest stanowczo za długo. Niesamowite już teraz widać, jak ten serial jest nakręcony w drugim sezonie, szczególnie w scenie wyjścia z windy aktora Adama Scotta. Reżyser między innymi jest tutaj Benem Stillerem, a mamy przecież znakomitą jeszcze obsadę, bo gra Christopher Walken, gra John Turturro, w zasadzie każdy aktor i każda aktorka błyszczą w każdym odcinku. Czołówka jest nawet wspaniała, będzie oglądane i więcej. Od 17 stycznia będą omówienia Rozdzielenia na kanale tydzień do tygodnia. No nie mogę się doczekać. Aha, i ukaże się na Apple TV+. Drugi serial, na który czekam, to trzeci sezon Białego Lotosa. Jeden z najciekawszych, najdziwniejszych seriali autorstwa Mike'a White'a. Mocna satyra społeczna, która z każdym sezonem bierze pod lupę innych bohaterów w innym kurorcie zwanym Biały Lotos w innym regionie świata. Biały Lotos jest zabawny, przenikliwy, pełen bardzo niesztampowych bohaterów, a na dodatek zawsze od początku do końca czujemy, jak rośnie napięcie i rezultuje jakąś tragedią, najczęściej tą tragedią jest czyjaś śmierć. Sezon trzeci zabiera nas do kurortu na Sycylii, a w obsadzie znalazł się m.in. Walton Goggins, którego znacie z roli Gula w Falloutie. Czekam, bezbłędny serial, cieszę się, że HBO wciąż dostarcza takie seriale, już sam nie wiem, czy to Max, czy HBO, w każdym razie 16 lutego na platformie Max będzie kontynuacja Białego Lotosa. Trzeci serial, Daredevil: Born Again. Nareszcie, już pod banderą MCU wraca Matt Murdock w wykonaniu Charlie'ego Coxa, bezbłędnego jako właśnie Daredevil. No, wspomniany Charlie Cox, ale też Vincent D'Onofrio, który gra Kingpina i teraz też wróci Jon Bernthal jako Punisher, który kompletnie moim zdaniem nie sprawdzał się w swoim własnym serialu. W sensie on się sprawdza jako Punisher, ale dwusezonowy serial Punisher był do dupy, bardzo mi się nie podobał. Zresztą z tych wszystkich Netflixowych seriali, których tam było więcej, bo Koszmarni Defenders, była chyba Jessica Jones, tak to się nazywało? Był Iron Fist. Wszystkie te seriale, no może poza Jessica Jones, były słabe. Jessica Jones była ok, ale Daredevil, 3 sezony, no był naprawdę benchmarkiem dla innych seriali, które opowiadało o superbohaterach ze świata Marvela. Tym bardziej ekscytuje mnie fakt, że serial będzie wprost kontynuacją tego, co znamy z 3 poprzednich sezonów i cieszy mnie też, że zrezygnowano z ogromnej liczby odcinków, które zapowiadano. Nie wiem, no chyba z 22 odcinki miały być. Ostatecznie zatrzymano się na 9, w sam raz. No ale to też wynika z faktu, że podobno kilkukrotnie przepisywano ten serial. Więcej, nawet zaczęto go kręcić, potem zeszli z planu i wracali na plan i tak naprawdę nakręcili ten serial jeszcze raz na nowo. I myślę, że temu serialowi wyjdzie to na dobre. Daredevil wraca 4 marca, będzie na platformie Disney+, a może ja przygotuję jakiś esej o Daredevilu do tego czasu. Czwarty oczekiwany tak przeze mnie serial to The Last of Us sezon drugi. Ukaże się wiosną i powiedzieć, że na niego czekam, to tak jakby powiedzieć, że czasem lubię pograć trochę w gry wideo. Nie mogę nic powiedzieć o sezonie drugim, nie zdradzając tego, co dzieje się w drugiej części gry. Wiemy tylko tyle, że raczej sezon drugi i jeszcze trzeci złożą się na historię znaną właśnie z drugiej części gry, że drugi sezon będzie mieć niestety o 2 odcinki mniej niż pierwszy, bo 7, a nie 9, że pojawi się sporo nowych interesujących postaci i że to, co będzie się działo na ekranie, naprawdę wami wstrząśnie. To mogę wam obiecać. Wiosna 2025, przygotujcie się. Na platformie Max premieruje drugi sezon The Last of Us, a ja oczywiście, że będę temu poświęcał sporo miejsca na vlogu. I piąty z polecanych i oczekiwanych przeze mnie seriali to jest Alien Ziemia, tudzież Alien Earth. Serial Noah Hawleya, twórcy mojego ukochanego Legion oraz serialowego Fargo, który powstaje już naprawdę długo. Wiadomo bardzo niewiele poza faktem, że Xenomorph wreszcie dotrze na Ziemię i w sumie nic więcej nie wiemy, a mimo to ja czekam na ten serial bardziej niż czekałem na Alien Romulus, który rozpalił moją i chyba nie tylko moją miłość z powrotem do Aliena, bo fantastycznie poradził sobie z tym filmem Fede Alvarez. Alien Earth moim zdaniem ma potencjał być bardziej przełomowy w opowiadaniu o Alienie niż Alien Romulus. No i możemy się go spodziewać, tylko tyle wiem, że w 2025 i że ukaże się na platformie Disney+. Teraz zamknęliśmy kategorię seriali, przechodzimy do kategorii gier ostatniej. Przejdę pokrótce przez 5 pozycji, bo więcej znajdzie się na moim kanale growym Bez Życia, gdzie albo zrobię odcinek, albo zrobię live'a, na którym z wami porozmawiam o najciekawszych produkcjach growych, których można spodziewać się w 2025. Tutaj wybrałem tylko 5, na które jestem najbardziej napalony. Doom Dark Ages. Najbardziej <laughs> przeze mnie oczekiwana premiera growa, ale jestem prostym człowiekiem, wręcz prymitywnym. Jak widzę coś doomowego, to wiem, że tego pragnę. Doom z 2016 i Doom Eternal były grami niemal doskonałymi, prawdziwe wyzwanie, ogromny fun, doskonały klimat i muzyka Micka Gordona. Doom Dark Ages skradł moje serce i już samym zwiastunem sprawił, że piszczałem jak mała dziewczynka, kiedy streamowany był event, na którym pojawił się ten zwiastun. I co mogę powiedzieć? Zobacz kawałek tego zwiastuna, posłuchaj tej muzyki. Jeżeli ci to nie siądzie, to znaczy, że Doom nie jest dla ciebie, ale jeżeli to poczujesz, to zrozumiesz moje emocje. Druga gra, na którą czekam, to Death Stranding 2. Tylko dlatego, że część pierwsza była tak świeża, oryginalna i niezwykła. Pomimo moich wielu zarzutów do Kojimowego pseudointelektualnego bełkotu, tak typowego właśnie dla twórcy Hideo Kojimy. Serio, jakby ta gra jest tak pretensjonalna, jest tak bełkotliwa, że ciężko jest to przesiedzieć, ale jednocześnie sam gameplay tej gry był tak oryginalny, tak ciekawy, tak odkrywczy, kreatywny, że po prostu możesz przenosić się z punktu A do punktu B z paczką na plecach, czy paczkami na plecach, ale musisz szukać kreatywnych sposobów do tego, żeby pokonać ten obszar, korzystając z dostępnych pod ręką narzędzi. No i Kojima w typowym dla siebie stylu zrobił trailer, który chyba trwa z 7 albo 8 minut. Zapowiadają się bardzo dziwne rzeczy, tylko bardziej mnie to kręci. No i tym bardziej liczę na jeszcze bardziej kreatywne sposoby dostarczania paczek. Trzecia gra, na którą tak bardzo czekam, to Ghost of Yotei, czyli kontynuacja jednej z moich ulubionych gier ostatnich lat, a mianowicie Ghost of Tsushima. Akcja dzieje się 329 lat po wydarzeniach części pierwszej, więc Jina Sakai już nie zobaczymy, a gramy Atsu, wojowniczką, która przyjęła przydomek ducha. Mamy mieć więcej możliwości wyboru i wpływu na narrację niż w części pierwszej, no i też już po zwiastunie widać, że gra wizualnie będzie odbierać mowę, a zaznaczę, że Ghost of Tsushima nawet dziś, po 4 latach od premiery, jest jedną z najpiękniejszych gier dostępnych na rynku. Czwarta gra może zaskoczyć, Reanimal. To jest nowa gra twórców Little Nightmares, która zachwyciła mnie pierwszym zwiastunem. Platformowy survival horror, w którym rodzeństwo musi uciec z demonicznej wersji ich domu i uciekając przed zmutowanymi zwierzętami i koszmarami próbują znaleźć trójkę swoich przyjaciół. Czekam i liczę na jakiś fajny co-op, bo to studio tworzy właśnie gry, w które bardzo dobrze się gra we dwoje, ale nie pogardzę także w wersji singlowej, tym bardziej, że towarzyszem czy towarzyszką steruje wtedy komputer. No i ostatnia gra w tym zestawieniu, piąta, to GTA 6. Ja mam nadzieję, że ta gra ukaże się właśnie w 2025. Liczę na to, chociaż jednocześnie liczę się z możliwością, że nastąpi to dopiero rok później. Ale ja pokładam ogromne nadzieje w GTA 6, chyba cała branża, i szczerze wierzę w to, że ta gra zrewolucjonizuje branżę gier. To znaczy będą gry przed GTA 6 i po GTA 6, trochę tak jak mówi się, że były gry przed i po Red Dead Redemption 2. I jest bardzo wiele ku temu powodów, zresztą nawet robiłem o tym odcinek na Bez Schematu, będę o tym jeszcze więcej mówił na Bez Życia.
Ale ilość rzeczy, które tam prawdopodobnie przygotowuje Rockstar, które polegają na ożywieniu tego świata, na sprawieniu, że NPC, postaci niezależne będą absolutnie unikalne, wyjątkowe i że to doświadczenie za każdym razem będzie bardzo emergentne, będą działy się dziwne rzeczy i że będzie pewnie tamtejsza wersja TikToka i Instagrama może sprawić, że to będzie coś, czego jeszcze nigdy w grach nie widzieliśmy. Tego nam i sobie bardzo życzę, chociaż nie wszyscy są tutaj fanami GTA 6, z tego co wiem. Ale tak, więcej o tym będę mówił na Bez Życia i tam też zapraszam was właśnie do odcinka albo live'a, który zrobię o najbardziej oczekiwanych grach 2025. A na tym zamykam swoją listę. To było 15 tytułów, na które czekam najbardziej w 2025. Jeżeli masz ochotę, to zostaw komentarz, napisz, na co ty czekasz najbardziej. No i zachęcam cię do wspierania Bez Schematu w 2025 na Patronite. Są konkretne cele, które chciałbym zrealizować i dlatego proszę cię o wsparcie, a mianowicie wielki esej o Sekiro i również streszczenie całej gry. Wielki esej o Elden Ringu i również streszczenie całej gry i znacznie więcej.